Jestem chora na białaczkę limfoblastyczną. To dopiero początek choroby i leczenia. Sama choroba nie daje się we znaki, ale to konieczne leczenie tego schorzenia jest niesamowicie uciążliwe. Polega ono na chemioterapii i masie innych środków w tabletkach i zastrzykach. Teraz jest początek lutego, a poza tym na tę chwilę moja odporność spadła i podlegam tak zwanej izolatce ochronnej. Leżę w swojej sali sama i nie mogę wychodzić poza jej próg. Jeśli ktoś do mnie wchodzi, to po pierwsze musi być w 100% zdrowy, a po drugie może to być tylko najbliższa rodzina, mama i tata. Pewnego wieczoru leżałam na łóżku i myślałam. Patrzyłam na zdjęcie swego psa, który czeka na mnie w domu. Pomyślałam, jak wiele radości wnosi on na co dzień do mojego życia. Przecież pomyślałam tylko o psie, który po prostu cieszy się na mój widok. To tylko pies, a ja zauważyłam, jak wielkie to dla mnie ma znaczenie. Wtedy pomyślałam również o innych rzeczach, o osobach, bo jeżeli dotąd nie doceniałam zwykłego zwierzaka, to jak wiele w życiu pominęłam.
Zaczęło się od tego, że wstąpiłam do oazy za namową koleżanki. Tak naprawdę wszystkie wydarzenia z mojego życia najzwyczajniej w świecie ciągnęły mnie do Boga. Bardzo ważnym momentem było dla mnie przeżycie w zasadzie niedawno, bo niecały rok temu, rekolekcji, które pokazały mi moje błędy. Bo pomimo tego, że przez te kilka lat ja się kształciłam, ja starałam się dojść do Boga jeszcze mocniej, starałam się z Nim walczyć, to On mi pokazał, że nie, nie Magda, sama to ty nic nie zrobisz, to wszystko mogę ja. Jeżeli mi to oddasz, to ja zrobię wszystko. I ja jestem w stanie zrobić wszystko.
Żeby dla ciebie było jak najlepiej, żebyś doszła do nieba. Takim ciężkim momentem na dobry ład w uwierzenie w takie słowa, w jego słowa, że wszystko będzie dobrze, była choroba mojej siostry. Zachorowała na białaczkę przez dobrych 9 miesięcy. Modliliśmy się nieustannie o jej uzdrowienie. I najśmieszniejsze było to, że osobą, która najbardziej wierzy w to, że wyzdrowieje, była ona sama. I to mnie bardzo budowało. To mnie bardzo budowało i takim najcięższym i najbardziej przełomowym momentem w walce były nie te wzloty i upadki u niej w chorobie, które następowały, owszem, i czasami było krytycznie, czasami było bajecznie, ale był moment jej śmierci. Pamiętam, jak nie chciałam się pogodzić z tym, że ona umiera, że ja w to nie wierzyłam, że ja do końca wierzyłam w to, że ona zaraz z tego wyjdzie. Że te ostatnie ciężkie oddechy, że ona z tego po prostu wyjdzie, że zaraz otworzy oczy, zaraz wstanie i powie, ja się dobrze czuję. I pamiętam, jak stałam przed oknem u siebie w pokoju, zapłakana i mówiłam chwała Ojcu. I w tym momencie, powtarzając w kółko przez dobrą godzinę czasu chwała Ojcu, po prostu mu to powierzyłam. Chciałam, żeby to było na jego chwałę. I Ula umarła i to było dla mnie bardzo ciężkie. Jako dla siostry. Teraz te momenty też są nadal ciężkie. Ale mam przez doświadczenie jej śmierci Bóg otworzył mi taką furtkę na swojej drodze. Tu można tak porównać, że stałam w przedpokoju z zamkniętymi drzwiami, a Bóg po prostu dał mi klucz do tych drzwi w momencie jej śmierci. I to było dla mnie taki naprawdę przełomowy dość moment, jeden z tych mocniejszych. Pomimo, że człowiek cały czas stara się być przy Bogu i te nawrócenia są non-stop, tak na dobry ład, to potrzebuje takich momentów. To potrzebuje momentów, w których Bóg po prostu najzwyczajniej w świecie ciebie kopnie i powie: spójrz w końcu na mnie.
I pokaże mi tą swoją naprawdę nieskończoną miłość. Najśmieszniejsze w tym wszystkim było to, że modląc się, odmawiając różaniec codziennie podczas Uli choroby i wierząc w to, że ona wyzdrowieje, ja nie odeszłam od Boga. Po jej śmierci nie odeszłam od Boga i to jest największe i najlepsze świadectwo na to, że On istnieje. Bo skoro On po Uli śmierci pokazał mi, że On jest i że On z tej śmierci wyciągnie więcej dobra, niż mógłby wyciągnąć, gdyby Ula żyła, no to myślę, że nie trzeba niczego więcej. I to, że Bóg daje mi ogromną szansę właśnie w moim grzechu. Bo to, że upadam, jest dla Boga pretekstem tego, żeby mnie podnieść. I w tym momencie Uli śmierci zaczęła się moja droga, w której mogłam zacząć rozumieć takie rzeczy.
Wierzę w to, że Bóg może mnie z tej choroby uzdrowić szybciej niż przewidywane leczenie. Ale jeżeli On zechce, to leczenie będzie przebiegało powoli, albo wyzdrowienie nie nastąpi. Nie jest to choroba niewyleczalna, ale wiem, że cokolwiek Pan zrobi z moim życiem, będzie ono świadectwem wiary i miłości. Jestem przekonana, że czy ozdrowieję, czy umrę, moje życie będzie dowodem na to, że musimy szybko nauczyć się patrzeć przed siebie z miłością do wszystkich i wszystkiego, czym Bóg nas obdarza, i doceniać każdą chwilę prowadzącą nas do zbawienia. Jeśli umrę, to będę świadectwem mojej rodziny, która będzie musiała pokazać, że to doceniają. Doceniają moje cierpienie, poświęcenie. Będą mogli pokazać, że umieją patrzeć i wtedy każdy będzie miał szansę nauczyć się doceniać i widzieć.
Na początku było różnie. Chciałam kilka razy odejść ze wspólnoty, z różnych przyczyn było mi ciężko, nie chciało mi się. A przede wszystkim moją walką było to, że Bóg mi nie pozwalał stamtąd odejść. Za każdym razem był jakiś pretekst, Magda, zostań. Że to były te chwile, w których ja podejmowałam decyzję, czy idę za Bogiem, czy idę za głosem tak naprawdę szatana.
Nigdy nie było jakichś takich... W tym wszystkim nie było tak wyraźnie pokazanego szatana. Szatan się na dobry ład ukrywa się pod maską dobra. Tak? Masz zwyczajną kubkę opakowaną w prezent.